Wszystkie placówki, z którymi weszłam w spór zbiorowy jako Związek Nauczycielstwa Polskiego Oddział w Oleśnicy, wszystkie placówki przystąpiły do strajku zgodnie z wynikami referendum. W każdej szkole zostały stworzone komitety strajkowe i strajkuje prawie 100% nauczycieli, jednocześnie pracowników niepedagogicznych.
Jak długo potrwa ten protest?
Także trudno określić, jak długo. Jak powiedział prezes Broniarz po wczorajszych negocjacjach z rządem, skoro nie zostały spełnione żądania Związku Nauczycielstwa Polskiego, proces trwa od dnia dzisiejszego do odwołania.
Czego się Państwo domagacie?
No, domagamy się przede wszystkim spełnienia naszego postulatu płacowego z tytułu tego, że nauczyciele otrzymują zbyt niskie wynagrodzenia. Domagamy się, pierwotnie naszym żądaniem było 1000 zł do wynagrodzenia, czyli pensji zasadniczej każdemu nauczycielowi na poszczególne stopnie awansu zawodowego. Po wstępnych negocjacjach z rządem ze Związek Nauczycielstwa Polskiego zmienił po 15% wynagrodzenia w tym roku od stycznia i 15% wynagrodzenia zasadniczego nauczycieli, podwyżki oczywiście od 1 września.
Jak widać na przykładzie ogólnopolskim, nie wszystkie związki zawodowe zaakceptowały strajk, który się dzisiaj rozpoczął, ale w takim powiecie oleśnickim Solidarność Nauczycielska również przystąpiła do strajku. Jak Pani to skomentuje?
Tak. Solidarność Nauczycielska przystąpiła do strajku. Przewodnicząca Solidarności pani Barbara Zdyb poinformowała mnie 2 tygodnie temu, że w związku z protestem nauczycieli Solidarność Powiatu Oleśnickiego przystępuje z nami do strajku, czyli solidaryzujemy się wspólnie, stajemy jako nauczyciele, walczymy o godne wynagrodzenia, o poszanowanie godności zawodu nauczycielskiego.
Z jakimi reakcjami nauczyciele spotykają się, jeśli chodzi o rodziców, uczniów w szkołach czy też przedszkolach?
Dzisiaj było bardzo spokojnie. Rodzice zrozumieli i myślę, solidaryzują się z nauczycielami. Myślę, że zostało to właściwie zinterpretowane, także nie było incydentów. No, reakcje, dzisiaj nie przyprowadzili dzieci do szkół, do przedszkoli, więc wydaje mi się, że ta solidarność taka społeczeństwa, że społeczeństwo też rozumie, że i wie, że jeżeli nauczyciel będzie odpowiednio wynagrodzony, będzie realizował swoją pasję, dobrze wykształcony nauczyciel, to jak najlepiej, jak najbardziej dobra edukacja, czyli że społeczeństwo chyba widzi i dostrzega, że chce mieć dobrze wykształconych nauczycieli, którzy by prowadzili, edukowali ich dzieci.
MojaOlesnica.pl.